Rodzimy się na tym świecie, po prostu pojawiamy się, przechodzimy przez jebany, obślizgły, mięsny portal. Nie wiemy skąd, nie wiemy dlaczego, nie wiemy po co, jaki w tym wszystkim sens i zaczynamy biec. Bierzemy udział w wyścigu, biegniemy, bo wszyscy inni biegną, zapierdalamy przed siebie, nie wiadomo po co, nie wiadomo gdzie, ale wszyscy inni biegną, każą ci biec, biegnij i ty. W pewnym momencie widzisz, że hej, biegacze, którzy biegli przede mną, nagle znikają z tego biegu. Nigdzie nie dobiegli, ale po prostu przestali biec. Przestali brać udział w tym biegu, po prostu zniknęli. My nie wiemy, co się dzieje po śmierci. My wierzymy, że śmierć istnieje, wierzymy, że życie się kończy, ale to tak naprawdę nie jest w żaden sposób zbadane. Nie wiemy, skąd przychodzimy, nie wiemy, po co tu jesteśmy, nie wiemy, dokąd odchodzimy, czy jest tam pustka, czy jest coś innego poza ramami tej trójwymiarowej rzeczywistości, w której tutaj sobie żyjemy, funkcjonujemy. Być może coś jest, być może nie, nie wiemy, ale jesteśmy tu tylko na chwilę. Jesteśmy jak pierdolona zmarszczka na oceanie życia.